No to jestem. Tam, tam, tam i tam i tam. Stanę tak. Jest Morze Białe. No. Dojechałem. W końcu. Jest przepięknie. W nocy myślałem, że jak tutaj jechałem, że jest mróz, bo cała droga iskrzyła. A okazuje się, że tu jest cała masa, zaraz wam pokażę, kwarcu. Tu jest na przykład taka żyła kwarcu. Prawie jak szkło. A tutaj taki, już nie wiem, czy to widać jak on. Grzybów, nie znam się na grzybach, tego na pewno bym nie jadł. Zaczął się przypływ, a ja oczywiście kamerkę mam rozładowaną, więc timelapsa nie będzie chyba. Jak skończę nagrywać, idę na spacer tam. A na tym krzesełku nie wiem już ile godzin siedzę i po prostu chłonę widok. To raczej chyba nikt tu się nie pcha. Tak pięknie, że aż plomby bolą. Tam, o tam jest Białomorsk. Wieje cholera. A tam jest północ. To właśnie przypływ. A ja mam, kochana, śliwkę sukcesu zjem. Specjalnie ją trzymałem, aż tu przyjadę.
Dzieci, pamiętacie kamienie, które zbieraliśmy w Chorwacji? Wulkaniczne. To namieszamy trochę geologom. O. I wrzucimy tu do wody. Taki psikus. Nie ma co na mojego ryja patrzeć. Przełączę na...
Na opowieść przy ognisku. Powód wyjazdu był prosty, bo miałem kilka dni zaległego urlopu. Chciałem pojechać w jakieś ciekawe miejsce, gdzie wcześniej mnie nie było, a w dodatku by było to coś innego. Pojeździłem palcem po mapie i założyłem sobie, że dystans, który mogę pokonać w jedną stronę, to około dwóch tysięcy kilometrów, że trasa powinna zająć mi mniej więcej trzy dni. A potem było łatwo. Poczytałem, przeczytałem kilka książek Koperskiego o jego wyprawach na Syberię i do Rosji. Chciałem zobaczyć zorzę polarną. No i wybór padł na, na Karelię. Potem tylko już sobie założyłem kilka wstępnych tras. Pierwsze założenie było takie, aby z Białomorska pojechać wzdłuż wybrzeża na wschód do Archangielska, co niestety na miejscu zostało dość brutalnie zweryfikowane informacją, że zwyczajnie da się tam dojechać, ale tylko zimą, gdy wszystko zamarznie. Drugi plan był taki, by w okolicy Onegi i Ładogi pozwiedzać i zobaczyć poukrywane w lesie petroglify. To też nie do końca wyszło. Trzeci plan był taki, by odbić na południe i przejechać między Onegą a Ładogą i wrócić do Warszawy. Natomiast wracając tutaj do plaży, zorzy polarnej nie było, bo były chmury. W nocy było piekielnie zimno, był to wrzesień, a było około zero stopni. Webasto odmówiło posłuszeństwa z jakiegoś powodu. No a plus tego był taki, że wstałem między piątą a szóstą, wypiłem kawę, no i miałem cały dzień na to, aby po prostu chłonąć okolice i widoki.
No to pytanie, czy odpali. I odpali.
W drugiej połowie dnia wybrałem się już do Białomorska po zakupy, a przy okazji na południe od Białomorska zobaczyć petroglify. No, jak nie wiecie, to jest taki Facebook sprzed trzech czterech tysięcy lat, wyryty na skałach.
No co, sałatę zbiera.
A potem co? Potem znalazłem hotel, już czwartą albo piątą noc spędzić w łóżku i normalnie się umyć w ciepłej wodzie, bo oczywiście jakoś nie chciało mi się wchodzić ani do morza, ani przy tych temperaturach do jezior.
I on tą ładą zasuwa tutaj.
Niestety każdy z tych planów został dość brutalnie zweryfikowany i zmodyfikowany z powodu wydarzeń, które miały miejsce następnego dnia. Na tyle mi utknęło to w pamięci i wtedy na tyle zryło mi psychikę, że totalnie zapomniałem o planie, a nawet planach i po prostu zacząłem jechać przed siebie.
I tak po horyzont niemalże. Więc jak on powiedział, że drogi nie ma, kurde, on fajny ma to. No i tak wygląda lipa trochę z przejazdem, ale widok piękny. Są drzewa, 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 drzewa. Pytanie, czy utkniemy, czy nie. No to wszystko się zanurza. Próg przeszedł lekki lifting. Trzeba przyznać, że ten most na standardy i przejazdy, które miałem wcześniej, po nim mogę <laughs> przejść spokojnie.